Dzień dobry, szanowni państwo. Nazywam się Natalia Mechlich, reprezentuję Fundację Polskie Weto. Znajdujemy się w Wodzisławiu Śląskim przed Sądem Rejonowym i dzisiaj kolejna już odsłona sprawy dla nas bardzo, bardzo bulwersującej, która dotyczy pana Krzysztofa Filasa i jego skradzionych owiec, naszym zdaniem. Cóż, kolejna odsłona, bo niestety na ostatniej rozprawie, jak państwo pamiętają, nie stawili się świadkowie wezwani przez prokuraturę. Dzisiaj nasi świadkowie zeznawali. O szczegóły co do dzisiejszej sprawy poproszę w pierwszej kolejności pana Krzysztofa. Bardzo proszę.
Dzień dobry. Ja chciałem powiedzieć, podziękować świadkom, którzy się zgłosili w mojej sprawie, którzy zeznawali jednoznacznie i chyba jasno, mówiąc prawdę, na moją korzyść. No i co mam więcej powiedzieć? Czekamy na 8 listopada na następną sprawę. Dziękuję.
O komentarz z ramienia fundacji bardzo proszę Adam Kania, Fundacja Polskie Weto.
Witam serdecznie. Tak, rzeczywiście dzisiaj czwarty termin rozprawy, kuriozalnej rozprawy z oskarżenia publicznego, czyli prokuratury, o to, że pan Krzysztof rzekomo znęcał się nad owcami w takiej postaci, że ich nie karmił, nie dbał o to i tak dalej. Okazuje się, że inicjatorem całej tej sprawy jest stowarzyszenie, które na moment, w którym rekwirowano owce, a w naszym przekonaniu kradziono, w ogóle nie istniało. Okazało się, że to stowarzyszenie, które podobno reprezentowało interesy dobra zwierząt, w ogóle nie było już zarejestrowane decyzją sądu, bodajże w Grodzisku Mazowieckim. To stowarzyszenie zostało zdelegalizowane kilka miesięcy wcześniej. Ale to nie przeszkodziło w tym, aby przedstawiciele tego stowarzyszenia zawezwali policję, poinformowali Urząd Miasta w Wodzisławiu Śląskim i została uruchomiona cała procedura raz, że zarekwirowania tych zwierząt, ponieważ w obecności policji, w asyście policji te zwierzęta po prostu zostały zabrane z działki pana Krzysztofa. One stamtąd zniknęły bez obecności pana Krzysztofa. Nikt go nie pytał, nikt nie zrobił wywiadu, policja nie przeprowadziła żadnej rozmowy. Po prostu na słowo jakimś ludziom z jakiejś organizacji policja pomogła ukraść owce panu Krzysztofowi. I taki zarzut skonstruowany przez prokuraturę został postawiony panu Krzysztofowi. No i dzisiaj po raz czwarty spotykamy się w sądzie, na nasz koszt oczywiście, nasz podatników, ponieważ w ocenie fundacji ta sprawa nigdy nie powinna mieć miejsca. To nie pan Krzysztof jest oskarżony, tylko pan Krzysztof jest tutaj ofiarą jakichś dziwnych działań ludzi, którzy się prezentują jako obrońcy zwierząt, a prawda jest taka, że zabrali zwierzęta, które były zadbane, o czym dzisiaj zaświadczyli świadkowie, którzy były karmione, były strzyżone. Mało tego, nie były to zwierzęta na rzeź, tylko były to zwierzęta, no nazwijmy to takie maskotki, do których przyjeżdżały i dzieci, i wnuki pana Krzysztofa. Były to po prostu zwierzęta, które miały taką funkcję rekreacyjną i były bardzo zadbane, o czym świadczy też ich waga, a nawet nadwaga oraz to, że te zwierzęta się rozmnażały. Dzisiaj też padło na sali, że to, czy zwierzęta się mają dobrze, czy nie, właściwie świadczy o tym, kiedy zwierzęta się rozmnażają. No i te zwierzęta normalnie się rozmnażały. Przed nami piąty termin, czyli 8 listopada, gdzie najprawdopodobniej będzie przesłuchiwany człowiek, który reprezentował tą organizację, to stowarzyszenie na tamten czas nieistniejące już wtedy. Będzie to przesłuchanie zdalne z pomocą innego sądu pod Warszawą. No i mamy nadzieję, że usłyszymy przynajmniej okoliczności, w jakich doszło w ogóle do tego, że te owce zniknęły z posesji pana Krzysztofa bez jego woli, bez jego wiedzy. My oczywiście jako Fundacja Polskie Weto pilotujemy tutaj tą sprawę, dołączyliśmy od samego początku do tego postępowania i na każdej rozprawie wspólnie z mecenasem, z pełnomocnikiem pana Krzysztofa jesteśmy na tych rozprawach, przysłuchujemy się. Fundacja na koniec takiego postępowania ma prawo wnieść oficjalne oświadczenie na piśmie do odczytania do protokołu, więc oczywiście z tego prawa też będziemy korzystać, no bo też widzimy swoje wnioski z tego postępowania mamy. Oczywiście można by było skończyć tą farsę, gdyby prokuratura zreflektowała się. Tutaj wodzisławska prokuratura zreflektowała się i stwierdziła, że rzeczywiście ten zarzut jest absurdalny i wycofała te zarzuty. Wtedy przewód sądowy jest właściwie przerwany i sąd ma prawo natychmiast uniewinnić pana Krzysztofa. No, jak widać w prokuraturze chyba nikt nie doszedł jeszcze do takiego momentu, żeby jednak przeanalizować bieg tej sprawy. Tyle z mojej strony, zapraszam pana Romana Fritza.
Szanowni Państwo, w tej sprawie, jak w soczewce, skupia się cała patologia systemu sprawiedliwości w Polsce. Sprawa jest, proszę Państwa, ewidentna. Pan Krzysztof jest osobą nie tyle, że niewinną, jest osobą, która dała serce dla zwierząt, dla swojej rodziny, dla znajomych.
Którzy cieszyli się obecnością wspaniałych zwierząt, owiec. Nie tak częsty widok w zurbanizowanym regionie, jakim jest Górny Śląsk. I okazuje się, że ta osoba, która jest kompletnie niewinna, została postawiona w stan oskarżenia, natomiast ci, którzy doprowadzili do grabieży, do wręcz kradzieży z włamaniem, chodzą po wolności, nie są jak do tej pory, nie było możliwości ich sprowadzenia przed organy ścigania i co jest najgorsze, i to jest skandal do potęgi entej, sprzyja temu policja, która dała asystę temu kryminalnemu procederowi. Jak z tej sytuacji wybrnąć? Jak z tej pętli się wydostać? To jest zadanie systemowe na lata w polskim wymiarze sprawiedliwości nad konstruowaniem całego prawa. Dzisiaj mieliśmy świadka, który paręnaście lat spędził w Stanach Zjednoczonych. Z jego punktu widzenia to jest taki absurd. Zdradzę tutaj kulisy, powiedział, że gdyby to było w Stanach Zjednoczonych, taka sytuacja tam się w ogóle nie miała prawa wydarzyć. On rozmawiał z farmerami, właścicielami kilku tysięcy sztuk bydła i tłumaczył, jak w tamtych warunkach te bydło jest traktowane i jak jest chronione. Tutaj niestety w Wodzisławiu Śląskim, w naszym regionie mamy do czynienia z taką patologią wymiaru sprawiedliwości. Nie odpuścimy tego, proszę Państwa. Będziemy wspierać pana Krzysztofa i oby do szczęśliwego końca. Dziękuję serdecznie.